Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Stadion Genesis!
Jej, gigantyczny!
Hotel zarezerwowany jest tylko dla graczy i ekipy. Nazywam się Dijado. Jestem do waszej dyspozycji. Obyście szybko odpadli.
Trochę martwię się o ciebie.
Zdajesz sobie sprawę, że dzielisz pokój z gwiazdą Galactik Football?
Grombu, szampon mistrzów.
Idealnie, jest super.
Wcale nie. Ona potrafi lepiej.
Jeśli nie potraktujecie tego meczu poważnie, gwarantuję, że przegracie.
To my jesteśmy tutaj zawodnikami. Lepiej będzie, jak się pan do tego przyzwyczai, trenerze.
D'Jok!
Cuchnie technoidami. Nie jesteś tu bezpieczny.
Spokojnie, Corso. Jeszcze im pokażemy.
Tajne laboratorium gotowe, generale. Głupi robot!
Rocket, co ty robisz?
Kupuję ci kwiaty. Mam rację, chłopcze?
Odcinek siedemnasty. Do dzieła.
Już dziś Snow Kidsi rozegrają swój pierwszy mecz w finałowej fazie Pucharu. Liczymy, że drużyna Archa sprosta wyzwaniu. Podobnie jak państwo, nie mogę doczekać się tego historycznego meczu, a więc do usłyszenia!
Oh. Nie!
Kamery monitorują wejście.
Zapomnij o tym, Sony. Nie ma sposobu, żeby tam wejść niezauważonym.
Musimy. Chcę pogadać z Klampem.
Mówiłeś, że on pracuje dla Technoidu.
Tak, ale robi to wbrew sobie. Znaleźli sposób, by go kontrolować. Stawką w grze jest Metaflux, Corso. Uwierz, kto go posiądzie, zawładnie galaktyką.
A jednak wejście tam to szaleństwo.
Sami tego nie zrobimy. Potrzebujemy pomocy. Z wewnątrz.
Uwaga, wszystkie bilety na pierwszy mecz Wambas Snow Kids zostały wyprzedane.
Słyszałeś? Zabrakło biletów.
Co się dziwisz? Chcą zobaczyć, jak gramy.
Na wszystkie mecze finałowej szesnastki nie ma biletów. Nie tylko na nasz.
Daj spokój. Każdy chce zobaczyć, jak zwyciężają Snow Kidsi. Spójrz, ludzie chcą mieć nasze stroje.
Dziwnie się czuję, patrząc na koszulki z moim numerem. Ktoś je kupuje?
Raczej tak. Choć niektóre pewnie schodzą lepiej. Jak sprzedają się koszulki Snow Kids z numerem dziewięć?
Czyli D'Joka? Znakomicie, zostały nam tylko dwie.
A te z numerem trzy?
Mam ich całą stertę, zaśmiecają tylko magazyn.
Dobrze, dobrze, wygrałeś. Jesteś gwiazdą Snow Kids. Czego jeszcze chcesz? Mam cię poprosić o autograf?
Czemu nie?
Hej! Znam cię! Jesteś D'Jok!
Patrzcie, to D'Jok!
D'Jok, hej! Poczekaj na nas, dasz nam swój autograf?
Proszę też dla mojego brata!
Jesteś najlepszy!
Chodź, bo spóźnimy się na trening.
Zaraz tylko rozdam autografy.
Jesteś taki słodziutki.
Mogę prosić o autograf?
Eee, tak, pewnie. Jak masz na imię?
Hej, Micro Ice. Nie poznajesz już starych kumpli?
Artie?
Micro Ice, mamy do ciebie pewną sprawę.
Ach, nie jest źle. Zdecydowana większość prognoz przewiduje nasze zwycięstwo w tym meczu.
Wambas ze strachu nie wyjdą na boisko.
Czy nie powinniście koncentrować się przed meczem?
Spoko, jesteśmy w świetnej formie.
Chyba ostatnim razem wyraziłem się jasno.
Trenerze, jesteśmy pewniakami w tym meczu. Wszystkie prognozy...
Macie słuchać trenera, a nie prognoz. Jasne? Natychmiast wyłączcie maszyny z powrotem i do roboty.
Ponownie witam Państwa ze stadionu Genesis. Trener Arch zgodził się na rozmowę. Od tego wyjątkowego dla Snow Kidsów meczu dzieli nas tylko kilka minut. A więc kto dziś wygra mecz?
Trudno powiedzieć. Obie drużyny znają się dobrze, więc mecz będzie wyrównany.
Jesteście faworytami.
Meczu nie wygrywa się z góry. Nigdy. Oby moi zawodnicy pamiętali to.
Arch jest spięty. To dziwne.
Co ty mówisz? Miałaś wizję? Co się zdarzy?
Nie miałam wizji. Po prostu wygląda na mniej pewnego siebie niż zwykle.
Można by tu rozegrać mecz. Ta szatnia jest ogromna.
Ale nawet tu pycha D'Joka się nie mieści.
Nie wygłupiaj się. Ile obstawiasz?
Co obstawiam?
No wynik. Wygramy pięć do zera. Ja strzelę hat-tricka.
A może cztery do zera dla Wambas? Na tym etapie rozgrywek nie ma już łatwych meczy, szczególnie na stadionie Genesis. Wambas są doświadczeni, wy nie. Jeżeli nie czujecie się zwycięzcami, to nie wychodźcie lepiej na boisko.
Prosimy drużyny do bramek wstępu. Powtarzam, prosimy drużyny do bramek wstępu.
Go, Snow, go! Go, Snow, go!
Rozgromimy ich! Zobaczysz, trenerze!
Są zbyt pewni siebie. Mam wrażenie, że tracę nad nimi kontrolę.
Nie martw się, Arch. Nie zapomną tego, czego ich nauczyłeś.
Chciałbym w to wierzyć, Simbai.
Spodziewałem się czegoś wyjątkowego, ale nie aż tak.
Zajmijcie swoje miejsca do licha! Mecz zaraz się zacznie!
Przy piłce zawodnicy Wambas. Miejmy nadzieję, że zawodnicy Archa sprostają oczekiwaniom.
Niewiele brakowało. Na szczęście Ahito szybciej wczuł się w grę niż jego przyjaciele.
Snow Kids! Jesteśmy najlepsi!
Hej, mecz dawno się zaczął. Skupcie się na piłce. Czytajcie grę. Koncentracja! Nieźle, D'Jok. Rozejrzyj się, masz niekrytych kolegów. Podaj, D'Jok!
Ojej, fatalny strzał! Co się z nimi dzieje?
Jest gorzej niż myślałem. Kompletnie się pogubili.
Sami się o to prosili. Tym razem Ahito nie mógł zapobiec utracie gola. Snow Kidsi muszą się szybko pozbierać, jeżeli nie chcą przegrać z Kretesem.
Hej! Uspokójcie się i grajcie razem. Nie chcę więcej widzieć akcji indywidualnych. D'Jok, wracaj na środek.
Nie słyszy, Arch. Właśnie wyjął słuchawkę.
Pierwsza połowa powoli dobiega końca, a Snow Kidsi są wciąż bezradni. Na szczęście wynik nie odzwierciedla różnicy w poziomie gry. Snow Kidsi zawdzięczają to swojemu bramkarzowi. Oby tym razem udało mu się obronić rzut wolny.
Mierzy pod poprzeczkę.
Niestety Snow Kidsi rozczarowują. A może są zbyt słabi, by uczestniczyć w rozgrywkach na tym poziomie? Arch na pewno przeprowadzi z nimi męską rozmowę.
Nie idziesz do szatni?
To nic nie zmieni. Są zbyt młodzi, impulsywni, nie dorośli do tego poziomu. Pomyliłem się.
Wiedziałeś, że nie będzie łatwo. Właśnie dlatego się podjąłeś. Jeśli odpuścisz, będziesz miał wyrzuty do końca życia.
Co on robi? Czemu go tu nie ma?
I bardzo dobrze. Damy sobie radę bez niego.
Czyżby? Doprawdy fantastycznie nam idzie.
To nie moja wina. O ile wiem, nie jestem kapitanem.
Dlatego powinienem grać za całą drużynę?
Na pewno nie grałeś lepiej ode mnie.
Mieliście rację. Jesteście dużo lepsi niż Wambas. Problem w tym, że byliście zbyt pewni zwycięstwa. To pierwszy błąd. A teraz popełniacie drugi. Jesteście zbyt pewni przegranej. Została wam cała druga połowa, więc wyjdźcie i grajcie najlepiej jak potraficie. Nie myślcie o wyniku i wszystkim dookoła. Piłka i mecz. Błagam was, przypomnijcie sobie o radości z gry. Nic więcej się nie liczy. D'Jok?
Tak, trenerze?
Może mi się zdaje, ale chyba twoja słuchawka nie działa.
Dalej! Dalej! No dalej!
D'Jok, zapomnij o tłumie! Myśl o drużynie!
No niestety. Druga połowa zapowiada się tak samo źle jak pierwsza. Wątpię, czy Snow Kidsi sobie poradzą.
Błagam was, przypomnijcie sobie o radości z gry. Wszystko inne jest nieważne.
Tak!
Może ich nie doceniłam. Chyba rozmowa z trenerem w szatni pomogła naszym zawodnikom.
Tak jest! Snow Kidsi znowu grają jak z nut.
Muszę strzelić! Muszę! Jestem gwiazdą!
To nieprawdopodobne. Coś złego dzieje się z D'Jokiem. Nie potrafi utrzymać się przy piłce. Gra gorzej niż reszta drużyny.
Co się z nim dzieje?
Woda sodowa to bardzo przeszkadza na boisku. Dzięki. Dziękuję wam.
Co za wspaniała końcówka i co za ulga! Mimo fatalnej pierwszej połowy Snow Kidsi udowodnili, że są warci finałów Pucharu Galactik Football.
Świetny mecz, ale są skrajnie wyczerpani.
Metaflux przeszkadza oddechowi.
Jak bardzo.
Ten eksperyment może zrujnować ich zdrowie lub nawet gorzej.
Wyjaśnijmy sobie, Clamp. Nie obchodzi mnie, co się z nimi stanie. Są ważni tak długo, dopóki mogę z nich pozyskać Metafluxa. Jeśli to się nie uda, ty będziesz za to odpowiedzialny.
Trenerze!
Miałeś rację. Wystarczyło się tylko skoncentrować na meczu.
To prawda, powinniśmy pana przeprosić.
Wcale nie. Nie wiedziałem, jak do was dotrzeć. Jestem winny tak samo jak wy. Mam nadzieję, że macie jeszcze trochę siły na najgorsze, na dziennikarzy.
Co się stało?
Zapomniałem o konferencji prasowej.
A co, masz inne plany?
Tak, to znaczy nie.
Hej, Ahito! Obudź się! Ahito! Ahito! Czemu się nie budzi?
Zawołajcie Simba i szybko!
Odzyskał przytomność, ale chciałabym przeprowadzić jeszcze parę testów.
Dobrze. Wszyscy tu są?
Eee, przepraszam, ale właśnie czekam na ważny telefon.
Za trzy minuty konferencja. Tylko się nie spóźnij.
Spokojnie.
Ach, dobrze, że jesteś.
Oto nasz korytarz. Strasznie dla ciebie ryzykuję.
Dzięki, Micro Ice.
U niego to widziałem.
Artie?
Jesteś pewien? Przykro mi, stary. Wiem, że bardzo tego nie lubisz.
Nie, Artie! O nie, znowu? Co ja tutaj robię? O nie, konferencja!
Dobranoc, Clamp.
Kto tam?
Nie ruszaj się.
A wy czego chcecie?
Spokojnie, Clamp. Corso zainstalował magnes, który zakłóca mikrofon. Możemy porozmawiać.
Sonny, nie ma śladu mikrofonu.
Co? To niemożliwe. To jest klon. Gdzie prawdziwy Clamp? Corso? Zaraz rozmowa stanie się łatwiejsza. A więc, gdzie jest prawdziwy Clamp?
Jest zamknięty gdzieś na stadionie, ale nie wiem gdzie. Pilnują go. Muszę codziennie dostarczać kolejne próbki Metafluxa. Spotykamy się w różnych miejscach.
Spadamy stąd. Arti, odśwież pamięć naszego przyjaciela.
Uff, ale późno. Musiałem się zdrzemnąć.
Witam.
W czym mogę pomóc?
Nie mnie, ale komuś, kogo znam.
Kim jesteś?
Wyraźnie wracasz do zdrowia.
Byłem tylko zmęczony.
Zmierzę ci temperaturę.
Nie potrzeba. Czuję się naprawdę świetnie. Wszyscy są już w jacuzzi. Na razie, Simbaj.
To niemożliwe. Przy takiej temperaturze powinien być martwy.
W następnym odcinku.
Gorączka, która ich zaatakowała, jest tą samą, którą mieli w dzieciństwie.
Musisz to szybko sprawdzić.
Czego się obawiasz?
Nadchodzącego końca naszej galaktyki.
Wiecie, że Rocket ma dzisiaj urodziny?
szesnaście lat. Trudno uwierzyć.
Kim jesteś?
Idzie do sektora dwa A. A.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Leszek Zduń, Janusz Wituk, Anna Apostolakis, Iwona Rulewicz, Stefan Knothe, Magda Krylik, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Jarosław Domin, Robert Tondera, Paweł Szczesny i Dariusz Odija.